Zapraszamy Państwa do wysłuchania webinarium na temat innowacji w dziedzinie prac wykończeniowych. Identyfikacja innowacji w pracach wykończeniowych w ramach projektu Utworzenie i wsparcie funkcjonowania Branżowego Centrum Umiejętności dla branży budowlanej w dziedzinie prace wykończeniowe BCU PW numer KPO 22 1 BCU W 0042 finansowanego z Krajowego Programu Odbudowy i Zwiększenia Odporności. Komponent A Odporność i konkurencyjność gospodarki. Interwencja A311. Wsparcie rozwoju nowoczesnego kształcenia zawodowego, szkolnictwa wyższego oraz uczenia się przez całe życie. Raport z badań 2024-2025. Branżowe Centrum Umiejętności nr 1 w Radomiu. Plan wystąpienia. Przedstawienie diagnozy w zakresie identyfikacji innowacji w dziedzinie prac wykończeniowych. Wskazanie przykładowych innowacji procesowych. Innowacje procesowe. Innowacja procesowa to innowacja w obrębie procesu. To wdrożenie nowej lub znacząco udoskonalonej metody produkcji lub dostawy. Do tej kategorii zalicza się znaczące zmiany w zakresie technologii, urządzeń oraz lub oprogramowania. Wykorzystanie innowacji procesowych w ramach prac wykończeniowych jest jednym z kluczowych obszarów rozwoju przedsiębiorstw budowlanych, umożliwiającym optymalizację procesów, zwiększenie efektywności oraz redukcję kosztów operacyjnych. W przypadku dziedziny związanej z pracami wykończeniowymi, innowacje procesowe mogą obejmować wykorzystywane podczas prac wykończeniowych nowoczesne materiały, narzędzia i urządzenia oraz nowe lub zaawansowane techniki aplikacji. W związku z tym innowacje procesowe w kontekście prac wykończeniowych odgrywają istotną rolę w usprawnieniu metod realizacji zadań, poprawie jakości wykonania oraz skrócenia czasu potrzebnego na przeprowadzenie poszczególnych etapów prac. Wprowadzenie nowych technologii i metod aplikacji materiałów pozwala na zwiększenie precyzji, minimalizację strat surowców oraz zapewnienie większej trwałości i estetyki wykonania, a tym samym może przyczynić się do zwiększenia satysfakcji klientów. Pierwszym przykładem innowacji procesowych są nowoczesne technologie aplikacji materiałów, w tym automatyzacja i robotyzacja procesów, np. zastosowanie robotów do malowania i tynkowania, które zapewniają jednolitą aplikację materiałów i ograniczają błędy ludzkie. Druk 3D w budownictwie, tworzenie prefabrykowanych elementów dekoracyjnych, paneli czy listew wykończeniowych. Technologie natryskowe, wykorzystywane do precyzyjnej aplikacji tynków, farb oraz powłok hydroizolacyjnych, co pozwala na zmniejszenie zużycia materiału i przyspieszenie prac.
Drugim przykładem innowacji procesowych są inteligentne materiały budowlane, na które składają się samoczyszczące powłoki, farby fotokatalityczne eliminujące zanieczyszczenia, materiały zmiennofazowe PCM regulujące temperaturę wewnętrzną pomieszczeń, samonaprawiające się tynki i betony, które wydłużają żywotność powierzchni i redukują konieczność częstych remontów. Kolejnym przykładem innowacji procesowych jest cyfryzacja i narzędzia wspierające procesy wykończeniowe. BIM, Building Information Modeling, pozwala na precyzyjne planowanie i monitorowanie prac wykończeniowych, identyfikację potencjalnych kolizji i optymalizację harmonogramu prac. Rzeczywistość rozszerzona AR i wirtualna rzeczywistość VR umożliwiają wizualizację efektu końcowego przed rozpoczęciem prac, co pomaga klientom w podejmowaniu decyzji oraz zmniejsza ryzyko błędów projektowych. Inteligentne czujniki IoT monitorują wilgotność, temperaturę i jakość powietrza w trakcie aplikacji materiałów, co wpływa na lepsze dopasowanie warunków do technologii wykonania. Innym przykładem innowacji procesowych są zrównoważone procesy budowlane i efektywność energetyczna, takie jak prefabrykacja elementów wykończeniowych. Ogranicza czas montażu i generowanie odpadów budowlanych, zwiększając efektywność realizacji projektów. Energooszczędne systemy wykończeniowe, np. inteligentne fasady, które dostosowują swoją strukturę do warunków atmosferycznych, poprawiając izolację cieplną budynków. Recykling i ponowne wykorzystanie materiałów. Zastosowanie odzyskanych surowców, takich jak panele akustyczne z recyklingu czy podłogi z drewna odzyskanego. Korzyści wynikające z wdrażania innowacji procesowych mogą być czynnikami, które przekonają przedsiębiorców do ich wdrażania w swoich firmach. Skrócenie czasu realizacji prac wykończeniowych, automatyzacja i nowoczesne technologie pozwalają na szybsze wykonywanie prac bez utraty jakości. Zmniejszenie kosztów materiałowych i operacyjnych, precyzyjne aplikowanie materiałów oraz inteligentne zarządzanie zasobami minimalizują straty. Poprawa jakości i trwałości wykonania. Nowoczesne technologie redukują błędy i poprawiają właściwości użytkowe wykończenia. Zwiększenie bezpieczeństwa pracy. Automatyzacja ogranicza konieczność pracy na wysokościach oraz zmniejsza kontakt z substancjami szkodliwymi. Lepsza kontrola nad projektem. Cyfrowe narzędzia umożliwiają monitorowanie postępów prac w zakresie czasu rzeczywistego i eliminowania potencjalnych problemów na wczesnym etapie.
Przykłady dobrych praktyk w zakresie innowacji procesowych w dziedzinie prac wykończeniowych. Innowacyjne technologie, materiały i narzędzia usprawniają prace wykończeniowe, podnosząc ich efektywność i jakość oraz przekładają się na ekologiczność procesów. Oto niektóre z nich. W ramach malowania i tapetowania przykładem innowacji procesowej są drukarki do malowania ścian. To urządzenia umożliwiające precyzyjne nanoszenie grafik, wzorów i tekstur 3D na różne powierzchnie. Uzasadnieniem wyboru tej technologii jest wszechstronność, zastosowanie w dekoracji wnętrz, reklamie, renowacji budynków, precyzja wykonania oraz oszczędność czasu i materiałów w porównaniu do tradycyjnego malowania czy tapetowania. Innym przykładem innowacji procesowych w ramach malowania i tapetowania są farby fotokatalityczne, czyli innowacyjne farby oczyszczające powietrze dzięki zdolności do rozkładania zanieczyszczeń atmosferycznych i mikroorganizmów. Ich wybór uzasadnia rosnące zapotrzebowanie na ekologiczne rozwiązania w budownictwie oraz dbałość o zdrowie użytkowników poprzez poprawę jakości powietrza wewnętrznego. Ostatnim przykładem innowacji procesowych w ramach malowania i tapetowania są farby i masy termoizolacyjne. To produkty poprawiające efektywność energetyczną budynków poprzez odbijanie promieniowania cieplnego i ograniczenie strat ciepła. Wybór tej innowacji wynika z jej wpływu na redukcję kosztów. Innowacje procesowe w ramach suchej zabudowy, tynków i gładzi poprawiają efektywność, bezpieczeństwo i jakość prac wykończeniowych. Wybór tych rozwiązań uzasadnia ich potencjał w zakresie automatyzacji, oszczędności czasu oraz redukcji kosztów. Przykładem tego rodzaju innowacji procesowej są podnośniki do płyt gipsowo-kartonowych, takie jak Paragon Pro Panelift 439. Jest to nowoczesne urządzenie znacząco usprawniające prace związane z montażem suchej zabudowy. Dzięki zastosowaniu mechanizmów takich jak napęd łańcuchowy czy system hydrauliczny, możliwe jest podnoszenie i instalowanie płyt bez potrzeby angażowania kilku osób, co zwiększa efektywność pracy i zmniejsza koszty robocizny. Kluczowe cechy i zalety podnośników do płyt gipsowo-kartonowych to po pierwsze automatyzacja i ergonomia pracy. Urządzenie pozwala na obsługę przez jedną osobę, eliminując konieczność angażowania dodatkowych pracowników. Mechanizm napędu łańcuchowego zapewnia płynne i stabilne unoszenie płyt na wysokość do 4,5 metra, a po zamontowaniu przedłużenia nawet do 5,5 metra, co jest szczególnie przydatne w wysokich pomieszczeniach, halach czy budynkach przemysłowych. Dzięki systemowi precyzyjnego unoszenia i blokowania pozycji, montaż płyt na sufitach i skośnych powierzchniach staje się znacznie łatwiejszy i bardziej precyzyjny.
Po drugie, bezpieczeństwo i stabilność. Urządzenie zostało zaprojektowane z myślą o bezpieczeństwie użytkownika, co minimalizuje ryzyko wypadków związanych z ręcznym unoszeniem i instalacją ciężkich płyt. Solidna konstrukcja oraz szeroka podstawa podnośnika zapewniają stabilność nawet przy pracy na dużej wysokości. Mechanizm blokujący zapobiega przypadkowemu odpadaniu płyty, co dodatkowo zwiększa komfort i bezpieczeństwo pracy. Trzecią kluczową zaletą podnośników do płyt gipsowo-kartonowych jest wszechstronność zastosowania. Podnośniki mogą być wykorzystywane zarówno w budownictwie mieszkaniowym, jak i komercyjnym, umożliwiając sprawny montaż sufitów podwieszanych, ścianek działowych oraz okładzin na dużych powierzchniach. Wysoka mobilność oraz możliwość składania sprawiają, że urządzenie można łatwo transportować i przechowywać, co czyni je praktycznym narzędziem na każdej budowie. Możliwość regulacji wysokości kąta, nachylenia płyty pozwala na montaż w różnych warunkach, zarówno w standardowych pomieszczeniach, jak i przestrzeniach o skomplikowanej geometrii. Ponadto kluczowymi cechami i zaletami podnośników są wpływ na efektywność pracy i oszczędności. Dzięki zastosowaniu podnośnika czas montażu płyt gipsowo-kartonowych zostaje znacznie skrócony, co pozwala na szybszą realizację projektów budowlanych. Redukcja zapotrzebowania na siłę roboczą prowadzi do obniżenia kosztów pracy, co jest kluczowe przy realizacji dużych inwestycji. Ograniczenie ryzyka uszkodzenia płyt poprzez ich stabilne unoszenie i precyzyjne ustawianie na docelowej powierzchni minimalizuje odpady materiałowe. Reasumując, podnośniki do płyt gipsowo-kartonowych, takich jak Paragon Pro Panelift 439, stanowią jedno z kluczowych rozwiązań wspierających innowacje w pracach wykończeniowych w budownictwie. Dzięki automatyzacji procesu montażu, zwiększeniu precyzji i ergonomii pracy, a także poprawie bezpieczeństwa użytkowników, urządzenie to zyskuje coraz większą popularność wśród profesjonalistów z branży budowlanej. Innymi przykładami innowacji procesowych w zakresie suchej zabudowy, tynków i gładzi są roboty wykończeniowe Okibo i Canvas 1200CX. Roboty w budownictwie to przyszłość automatyzacji prac wykończeniowych. Okibo jest robotem przeznaczonym do tynkowania, malowania i wygładzania powierzchni. Został wyposażony w skanery 3D i sztuczną inteligencję. Canvas 1200CX natomiast specjalizuje się w precyzyjnym wykańczaniu płyt gipsowo-kartonowych, zapewniając standard Q4. Uzasadnienie wyboru tych innowacji. Automatyzacja procesów. Eliminacja błędów ludzkich i zwiększenie powtarzalności wykończenia. Redukcja kosztów pracy. Mniejsze zapotrzebowanie na wykwalifikowanych pracowników. Bezpieczeństwo. Ograniczenie pracy na wysokości i zmniejszenie ryzyka wypadków.
Wykorzystanie robotów w pracach suchej zabudowy stanowi przełom w branży budowlanej, zwiększając efektywność, precyzję i bezpieczeństwo realizowanych projektów. Roboty eliminują błędy ludzkie, podnosząc jakość wykonywanych prac i skracając czas realizacji. Ich zastosowanie pozwala na automatyzację tynkowania, malowania i wygładzania powierzchni, co wpływa na większą powtarzalność i jednolitość wykończenia. Przejdźmy do szczegółów robota wykończeniowego Okibo, który rewolucjonizuje procesy montażu i obróbki ścian w suchej zabudowie. Jest zaawansowanym, autonomicznym urządzeniem przeznaczonym do tynkowania, malowania i wygładzania ścian. Opracowany w Izraelu jest jednym z najbardziej zaawansowanych rozwiązań technologicznych w dziedzinie automatyzacji budownictwa. Łączy w sobie sztuczną inteligencję, robotykę oraz technologię skanowania 3D. Wykorzystanie robota zmniejsza konieczność pracy na wysokościach, co redukuje ryzyko wypadków na budowie. Automatyzacja procesów prowadzi do ograniczenia kosztów robocizny. Robot jest w stanie wykończyć powierzchnię w standardzie Q4, który zapewnia idealnie gładką powierzchnię gotową do malowania lub tapetowania. Zastosowanie robotów prowadzi do redukcji kosztów, oszczędności czasu oraz poprawy jakości realizowanych projektów, co sprawia, że są przyszłością nowoczesnego budownictwa wykończeniowego. Następnym przykładem innowacji procesowej w zakresie suchej zabudowy tynków i gładzi jest pompa podawcza PowerFill. Pompa podawcza PowerFill to nowoczesne urządzenie, które znacząco usprawnia proces napełniania narzędzi do taśmowania i wykończenia ścianek gipsowych, podnosząc efektywność pracy i eliminując konieczność ręcznego dozowania masy szpachlowej. Dzięki swojej zaawansowanej konstrukcji i zasilaniu akumulatorowemu zapewnia pełną mobilność oraz wygodę użytkowania, co czyni ją idealnym rozwiązaniem dla profesjonalistów pracujących w sektorze wykończeniowym. Uzasadnienie wyboru tej innowacji. Oszczędność czasu i materiału, szybkie i precyzyjne napełnianie narzędzi, zmniejszenie wysiłku fizycznego, poprawa ergonomii pracy, redukcja strat materiałowych dzięki precyzyjnemu dozowaniu. Pompa PowerFill to innowacyjne rozwiązanie w branży wykończeniowej, które zwiększa efektywność pracy, redukuje wysiłek fizyczny operatora i minimalizuje straty materiałowe. Dzięki automatyzacji procesu dozowania masy szpachlowej urządzenie usprawnia prace związane z wykańczaniem ścian, zapewniając lepszą jakość, precyzję i komfort pracy. Kolejny przykład innowacji procesowej w zakresie suchej zabudowy tynków i gładzi jest pianoklej do płyt gipsowo-kartonowych GK System. Pianoklej Titan Professional umożliwia szybki i łatwy montaż gipsowo-kartonowych płyt bez konieczności zastosowania zapraw gipsowych czy gruntowania podłoża. Uzasadnienie wyboru innowacji. Ekspresowe utwardzenie, pełna wytrzymałość w 2 godziny. Czysta aplikacja, brak pyłu i odpadów budowlanych. Czystsza i bardziej ekologiczna technologia bez konieczności używania wody i mieszania zapraw.
GK System to nowoczesne rozwiązanie opracowane przez Tytan Professional, które rewolucjonizuje sposób montażu płyt gipsowo-kartonowych. Zastosowanie pianokleju zamiast tradycyjnych metod montażu na zaprawach gipsowych czy klejach cementowych pozwala na znaczne skrócenie czasu pracy, uproszczenie procesu instalacji oraz redukcję kosztów materiałowych i robocizny. Dzięki gotowej do użycia formule pianoklej jest dostarczany w puszkach i aplikowany za pomocą pistoletu, co sprawia, że montaż jest szybszy, czystszy i bardziej efektywny w porównaniu do konwencjonalnych technik. Pianoklej Tytan Professional znajduje zastosowanie zarówno w nowym budownictwie, jak i w pracach remontowych. Kluczowe cechy i zalety GK systemu z pianoklejem Tytan Professional to szybkość i łatwość aplikacji, ekspresowe utwardzenie i wytrzymałość, redukcja kosztów i efektywność ekonomiczna, komfort i ergonomia pracy. Dzięki tym właściwościom GK System z pianoklejem jest przyszłością w branży suchej zabudowy, zapewniając nowoczesne, wygodne i ekonomiczne rozwiązanie dla profesjonalistów i inwestorów. GK System Tytan Professional to przełom w technologii montażu suchej zabudowy, który łączy szybkość, trwałość i prostotę aplikacji. Dzięki zastosowaniu pianokleju możliwe jest znaczne przyspieszenie procesu montażu bez kompromisów w zakresie wytrzymałości i jakości. Przykładem innowacji procesowej w zakresie układania płytek jest manipulator Carlita. To nowoczesne urządzenie wspierające proces układania płytek ceramicznych i gresowych, które znacząco usprawnia i automatyzuje pracę. Dzięki zaawansowanej technologii pozwala na precyzyjne unoszenie, przenoszenie i pozycjonowanie nawet dużych formatów płytek, co minimalizuje wysiłek fizyczny pracowników oraz poprawia jakość montażu. Manipulatory do układania płytek, takie jak Carlita, stanowią przełom w pracach wykończeniowych dzięki automatyzacji montażu okładzin ceramicznych i gresowych. Ich innowacyjność wynika z zastosowania systemu podciśnieniowego, który eliminuje ryzyko uproszczenia lub uszkodzenia płytek, z możliwości obsługi przez jedną osobę, co redukuje koszty pracy i zwiększa efektywność montażu, ze zwiększenia precyzji i powtarzalności, brak błędów wynikających z pracy manualnej oraz ze znacznego ograniczenia zmęczenia pracowników, co przekłada się na ich większą wydajność i mniejsze ryzyko wypadków. Kluczowe cechy manipulatora Carlita to zautomatyzowane przenoszenie i układanie płytek, precyzyjna regulacja kontrola chwytu, poprawa ergonomii i bezpieczeństwa pracy oraz wszechstronność zastosowania. Reasumując, manipulator Carlita to rozwiązanie, które znacząco przyspiesza proces układania płytek, zapewnia lepszą ergonomię pracy i pozwala na obsługę dużych formatów bez wysiłku fizycznego.
Podsumowując, korzyści z wdrażania innowacji procesowych to nowoczesne rozwiązania technologiczne poprawiające jakość, efektywność czasową i kosztową w działalności firmy, zwiększenie precyzji i skrócenie czasu wykonywanych prac dzięki automatyzacji i robotyzacji, wspieranie środowiska i zwiększenie atrakcyjności firmy poprzez korzystanie z innowacji ekologicznych, zwiększenie efektywności i redukcji błędów dzięki cyfryzacji w zarządzaniu projektami, a także skrócenie czasu realizacji prac i redukcji odpadów dzięki prefabrykacji.